Cześć! Dzisiaj można powiedzieć, że jestem po godzinach, bo jestem na wolnym, więc nakręcimy jakieś wideo. Zanim opowiem Wam o tym Creo, chociaż o Creo było już u nas na kanale, to pokażę Wam coś innego. Zobaczcie, jak tu na Gran Canarii wieje. Jesteśmy co prawda na 7. piętrze, ale tu po prostu wiatr łeb urywa, wszystko fruwa. Także oprócz tego, że trzeba pod te góry, które widzicie na horyzoncie, podjechać, to jeszcze trzeba pokonać też na powrocie wiatr. I bywa, że końcówkę mamy na przykład pod wiatr i naprawdę wtedy daje to popalić i taki rower elektryczny jest wtedy dużą pomocą. Oczywiście o ile akurat zostało mu prądu w baterii. No i tutaj niemiła niespodzianka, bo wczoraj pojechaliśmy do Puerto Rico z Maspalomas. Możecie zobaczyć na mapie, że to nie jest daleko. W sumie wycieczka wyniosła około 65 km. I już po 50 Creo było na rezerwie, a około 60 wspomaganie padło całkiem. I no, trzeba było pchać za plecy ten drugiego jeźdźca, korzystając ze wspomagania na Boschu w Cannondale'u. Co o tym rowerze? Creo Comp SL 2019, czyli rower dwuletni. Teoretycznie nie pojeździł za dużo, bo mieliśmy pandemię, ale no nie chce mi się tutaj logować do niego i sprawdzać, ile miał cykli ładowania i tak dalej. Ja sobie w Warszawie na innym Creo sprawdzę, jakie realnie zasięgi obciążenia wytrzymuje ta bateria, no bo wczoraj czekała nas naprawdę niemiła niespodzianka. Pamiętajcie, że można dokupić, jeżeli kupujecie taki rower, albo wypożyczyć battery pack, który wchodzi tutaj i o 1/3 jeszcze zwiększa zasięg tego roweru, o połowę tego, co bateria wbudowana w ramę mniej więcej. No widać, że tutaj ten rower był odrestaurowany, bo ma malowaną zębatkę, w sumie nie wiem po co, być może była mocno porysowana i postanowili ją podlakierować. Rower dwuletni w bardzo dobrym stanie, w wyposażeniu fabrycznym. Przednia zębatka, jeżeli się nie mylę, to tutaj jest 44. Z tyłu 11-biegowy napęd o przełożeniach 11-42, czyli najlżejsze mamy w zasadzie 1 do 1. GRX ze sprzęgłem, dobry, sprawdzony shimanowski napęd, takie same hamulce na tarczach 160 z przodu i z tyłu. Mimo że są tu spore zjazdy, to takie tarcze są wystarczające do rekreacyjnej jazdy. Jeżeli ktoś jest bardzo ciężki i bardzo chce ostro jeździć, to można pomyśleć o tym, żeby z przodu założyć tarczę 180. Koła to DT Swiss R470 DB, czyli podstawowy model leciutko stożkowych kół DT Swiss pod tarczę, tarcze mocowane oczywiście w systemie Centerlock. Koła głowy nie urywają, ale się kręcą. Rama karbonowa, bardzo dobrze wykonana w porównaniu z Cannondale'em Neo, którego wzięliśmy jako drugi. No, Designersko niebo i ziemia. Oczywiście Future Shock, czyli amortyzator pod mostkiem z możliwością zablokowania, podnosi komfort jazdy tym rowerem. Karbonowa sztyca podsiodłowa. Siodło jest przełożone z Cannondale'a i to niestety słaby punkt programu, bo te siodła Fabric są fatalne w kształcie i naprawdę niewygodnie się na nich jeździ. Tutaj cały rower jest oklejony taką folią bezbarwną, która zabezpiecza go w wypożyczalni przed uszkodzeniami, także to musicie sobie wziąć pod uwagę, oglądając teraz ten rower, że te wszystkie linie tutaj to są ślady, gdzie spotykają się płaty folii, a jednocześnie jest to też rozwiązanie, które można zastosować w swoim rowerze, jeżeli nie jeździcie ostro i obawiacie się tego, że rower Wam się porysuje czy uszkodzi, to warto takie zabezpieczenia folią zastosować. Można zresztą to u nas w firmie również zamówić. Opony są wymienione na Continentale Grand Sporty w rozmiarze 32, praktycznie całkiem łyse, także do zastosowań gravelowych no to one nie bardzo, ale tutaj na szosę, która ma dość sporo dziur, jak najbardziej taka opona się sprawdzi. Rower lekki, waży około 14 kg. Tutaj nie będziemy go wieszać, bo nie mam wagi. Zresztą jest wyposażony już i w pedały, i w koczyki na bidon, więc nie będzie to goła waga roweru. Kierownica aluminiowa z podniesieniem, mostek aluminiowy. Generalnie klasyka, jak to w Creo. Podsumowując, bardzo lekki, bardzo fajny rower, ale no zdecydowanie muszę go poddać w Warszawie kolejnym testom, bo to, co się wydarzyło wczoraj, jest załamujące i zdeklarowanych przez producenta ponad 100 km zasięgu zrobiło nam się 60 i to w niezbyt wymagającym terenie, przy niezbyt ciężkim jeźdźcu. Także dzisiaj jadę przetestować Cannondale'a na takim poważniejszym podjeździe, a Creo już tutaj porzucamy. Rower kosztował w 2020 roku 27 999. Nie pamiętam, ile kosztował w 2019, pewnie parę groszy mniej, przypuszczam, że 25 999. Podsumowując, no bez mała w tej chwili 30 tysięcy złotych za rower ze wspomaganiem to sporo kasy. No i oczekiwałbym, że te deklarowane 100 km po względnie płaskim terenie, bo tam mieliśmy 1000 metrów przewyższenia wzdłuż plaży, więc to naprawdę niedużo jak na Gran Canarię. No oczekiwałbym, że rower to przejedzie, tak? A okazało się, że on tego nie pokonał. No dobra, zawziąłem się, poświęciłem chwilę, rozkręciłem rower. Tu macie kod do łączenia się z aplikacją. Po połączeniu się z aplikacją wychodzi, że rower ma przejechane 758 km Czyli całe nic to jest jakieś 10-11 ładowań baterii, 100% baterii, 100% naładowania i wystarcza to na 50-60 km jazdy w pofałdowanym terenie. Generalnie bardzo, bardzo słabo to wygląda i no, tak jak mówiłem, przeprowadzimy kolejne testy tych rowerów w Warszawie. To nie jest tak, że jak przestaliśmy handlować specem, to go hejtuję, bo dalej mamy te Creo w sprzedaży, ale po prostu jeżeli wypożyczycie Cannondale'a na Boschu i drugi taki rower bez dodatkowej baterii, to po 1/3 wycieczki okazuje się, że jedna osoba wraca do domu, bo nie jest w stanie dalej jechać. Także warto to wziąć pod uwagę, po prostu wybierając sprzęt, który tutaj będziecie pożyczać, czy też wybierając sprzęt, który kupujecie w Polsce, bo jeżeli ma to być rower do jazdy codziennej, do pracy gdzieś po mieście, po krótkich trasach, to jego lekkość na pewno jest zaletą, ale jeżeli się okaże, że jeździcie dużo, długie trasy, to po prostu może brakować prądu. Cannondale ma inne minusy, o tym powiem w filmie o Cannondale'u. Ma też zasadniczy duży plus, czyli to, że prądu jest dość.